O, Meja, w końcu odpoczniemy z naszymi końmi na pięknej, słonecznej Florydzie. Tego momentu dzieli nas tylko trzynaście tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć kilometrów.
No, no, marzę o tym odpoczynku. A co tam jest?
Zabiorę cię w najlepszą przygodę życia, panno Mejo.
Skąd wiesz, jak się nazywa? Gdzie ty mnie zabrałeś?
Ale spokojnie, spokojnie, proszę się tak nie unosić.
Pff, jakiś pierdek będzie mi mówił, co mam robić.
Wprowadziłam cię tutaj, bo jesteś nam potrzebna. W zimowej wiosce ma się coś, coś złego. I nie wiemy co, ale wiemy, że ty nam pomożesz.
Czy wam pomogę, to zobaczymy. Bo średnio bym powiedziała, że pomogę porywaczom.
No nie powiem, mogłam zrobić to mniej drastycznie, ale proponuję ci, żebyś się rozejrzała. Może rozwikłasz, o co chodzi.
No cóż, pójdę się rozejrzeć. A kto to? Jak ostatnio zwinęli mi na dołek. Słyszałam ciekawe pogłoski w tym więzieniu. Podobno wychodzi jakichś dwóch bardzo niebezpiecznych bandytów i będą próbowali napaść świętego Mikołaja? Zbyt mądrzy to oni nie są, bo ostatnio pokonała ich koniara. Będzie to naprawdę bardzo dobry kabaret w wiadomościach niedługo. Szkoda, że nie mamy T V.
Hmm, naprawdę ciekawe.
Przygotowałam dla złodziei parę uroczych niespodzianek. Mam nadzieję, że im się spodobają. Nikt nie okradnie świętego Mikołaja. Nie na mojej służbie.
Ej, ale zioło sera był całkiem fajny.
Dalej się zastanawiam, skąd on brał ten ser. Przecież typa było czuć z dystansu pięciu kilometrów.
Ja myślę, że opanował sztukę kamuflażu do perfekcji.
Na pewno, ważąc sto kilo, to żaden problem.
Wiesz co? Wypuści nas idealnie w święta. Cóż za magiczny czas. Piękny prezent.
Rob, jestem genialny.
A na pewno nie tak jak ja, Bob.
Przecież możemy okraść świętego Mikołaja. Na pewno jakieś bogate dzieciaki zażyczyły sobie prezentów o nieziemskich cenach. I koniecznie zabierzemy w pierwszej kolejności prezent tej ohydnej koniarze, która nas tak okropnie załatwiła.
<laughs> Haha, zemsta będzie słodka.
Mamy jeszcze zapas sera, więc myślę, że wykorzystamy to jako broń idealna.
Masz nas zawieźć do zimowej wioski, do świętego Mikołaja.
Nie ma nawet takiej opcji.
Oj, nie zadzieraj z nami. Mamy broń idealną.
Ja na twoim miejscu nie igrałbym z losem.
Jedynie, że chcesz się przekonać, że my tacy dobrzy to nie jesteśmy.
Dobrze, nie było, nie było tematu. Przewożę was bez problemu.
No ja myślę. Czemu tu jest tak ślisko?
To kurde wymyślił wielką ślizgawkę na walonym zejściu.
Teraz mam jeszcze większą ochotę dowalić temu Mikołajowi. Bo co, nie będzie gwiazdki? Nie będzie!
Dokładnie! Walić gwiazdkę! Pokażemy im!
Czy ktoś właśnie dodatkowo polał wodą, żebyśmy nie mogli tutaj wejść?
To śmierdzi Meją.
Ale co miałaby robić Meja w zimowej wiosce?
Ona pewnie jest tymi swoimi końmi, które śmierdzą tylko.
I są nic nie warte.
Dokładnie, nic nie warte.
Idziemy okraść tego Mikołaja.
Mejka pewnie sobie śpi teraz ze swoim konisiem.
Dokładnie. To po prostu jest zbieg okoliczności. To był najlepszy trening od czasów więzienia z serem.
Czuję każdą kość. Czy mięsień? A ja nie wiem, to to samo.
O nie, co to jest?
Boże, Jezus Maria, co to jest?
Czy właśnie zaatakują prezenty? I to puste?
To była na sto procent sprawa Mei. W końcu dorwiemy tą niesforną dziewuchę. Dobrze, że nie było tam aż tylu prezentów, bo inaczej nie wiem, czy wyszlibyśmy z tego cało.
Niech ta Meja się boi. Tym razem kolorowe kucyki jej nie uratują.
Przed nami, brachu, stoi trudny wybór. Mamy dwie pary drzwi, w sensie, że parę drzwi. Ty idziesz na lewo, ja idę na prawo.
Ale śmiesznie. Ja jestem leworęczny, a ty praworęczny. To było dobre.
Oj, chyba jestem w złym pokoju. Oj, to nie wygląda stabilnie. Aaaa! Czemu zawsze ja? <laughs> Bob, gdzie jesteś? Wychodzę stąd, idę do Boba, po prostu mam dosyć. Oczywiście jak zawsze to ja, zawsze ja dostaję w głowę. Co im takiego zrobiłem? Okradłem tylko kilka banków.
Wow, jestem w centrum handlowym? I co, niby tutaj jest Mikołaj? No nie wmówicie mi tego. No a patrzcie, a jednak. Zaraz go dorwę. Tak mu zagrożę, że po prostu wszystko mi da. Ja przecież mam broń idealną. Hmm, a to niby co? Jakiś czarny ślad. To trzeba zweryfikować. Niby zwykłe lustro. A, dostałem jakimś czarnym proszkiem do oczu! Boże, nic nie widzę! Czy to jest mąka? Meja, zaraz cię dorwę! Ziomeczki, musicie mi pomóc dorwać Meję.
Ale ziomek, spoko luz.
Tu nie ma spoko luz. Tu trzeba działać.
Ale ziomek, spoko luz.
Och, z nimi się nie dogadasz.
Ale ziomek, spoko luz.
Dobra, zjeżdżam na dół, w końcu go dorwę. Te schody mają na sobie masło, o nie! Jezu, Bob, wszystko w porządku?
Właśnie spadłem z ruchomych schodów i ty się mnie pytasz, czy wszystko w porządku? Nie!
Dorwijmy w końcu tego Mikołaja.
Zemsta i myję! No, Mikołajeczku, oddawaj wszystkie prezenty, jakie masz.
Uważaj, lepiej to zrób. Mamy broń idealną i lepiej nie chcę, żebyśmy jej użyli.
Szybciutko, szybciutko, Mikołajku.
Ale tak nie można. Zepsujecie całą gwiazdkę. Dzieci będą przez was płakać.
Nie interesują nas żadne dzieci.
Niech się popłaczą, trudno, takie życie.
Twoje oczy są ciężkie, śpisz. Idę po ciebie robię!
A, pomocy, Meja, idź sobie, Jezu Boże, ona mnie goni, pomocy. A! Jezus Maria! Nie, poddaję się. Nie rób mi nic złego, proszę, poddaję się. Widzisz? Ja nic nie robię. Nic, nic.
Już nigdy nikogo nie skrzywdzicie. Dzięki ci, Meja, za pomoc. Złapałeś znowu dwóch niebezpiecznych złodziei. Dobrze ciebie mieć. Mam nadzieję, że teraz będę mogła opuścić zimową wioskę bez problemu. W końcu wykonałam swoje zadanie. Okej, mam nadzieję, że ta oto produkcja wam się spodobała. Mam nadzieję, że nie mam żadnego modulatora głosu znowu, bo no, nie chcę się znowu tego nagrywać, ale mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Jakby w tamtym roku, nie w tamtym roku, dwa lata temu nagrałam pierwszą część Meja Sama w Stajni. No i tamta część nie była super dopracowana, ale uważam, że ta część jest o wiele lepsza i ogólnie mi się bardzo podoba. Więc mam nadzieję, że wam się równie ciekawie ją oglądało. No jak dotarliście do tego momentu, to myślę, że raczej tak. Więc no, dajcie znać, co myślicie o tym filmie. Jest to... Oczywiście bardzo chciałam podziękować moim aktorkom, czyli Delfinie Kittensong i Izabeli Coyote Flower. Jakby bez nich ten film by oczywiście nie powstał. Były najlepszymi złodziejami, najlepszymi bezdomnymi i najlepszą policją. Po prostu są one najlepszymi aktorkami. Także będzie mi niezmiernie miło, jeżeli napiszecie im jakieś miłe słówko w komentarzu. A ja chciałabym wam życzyć wesołych, spokojnych i przede wszystkim zdrowych świąt. I jak najwięcej pierogów. Kocham pierogi. Pa!